Witam serdecznie. Na początku chciałem podziękować za wielką dawkę wsparcia od pana prowadzącego. Nazywam się Jakub Gwizdała i w swojej prezentacji pod tytułem Zobaczyć miasto chciałbym wspólnie z państwem zastanowić się, jak rozwiązujemy w standardowy sposób problemy i być może dlaczego tych problemów w mieście nie jesteśmy w stanie jak dotąd rozwiązać. Na początek mowa, dlaczego o mieście musimy mówić i dlaczego to jest takie ważne. Przede wszystkim dlatego, że większość ludzkości żyje w miastach. Widzimy żółtą linię, która pokazuje wykres wzrostu ilości mieszkańców miast. W 2007 roku przekroczyliśmy granicę urbanizacji i miasto czeka nas w przyszłości. Miasto również rozprzestrzeniło się po całej planecie. Jak widzimy, ten ciemny kolor pokazuje gęstość zaludnienia na świecie. Tak więc jeżeli mówimy o problemach miejskich, czyli zakorkowaniu, rozlewaniu na przedmieścia, złej komunikacji miejskiej, chaosie przestrzennym, zanieczyszczeniu powietrza, nieefektywnym zużyciu energii, zaśmieceniu czy w najgorszych przypadkach braku wody pitnej, mówimy zatem o problemach dotyczących całego świata i całej ludzkości. Można powiedzieć, jeżeli mamy problem w mieście, to uciekajmy od miasta, <clears throat> nie będziemy mieli problemów. Oczywiście jest to niemożliwe. Ten diagram pokazuje, jak dużo przestrzeni zostało dla przeciętnego mieszkańca na Ziemi. Jest to w tej chwili mniej niż 2 hektary. Tak więc możemy się spodziewać, że jeżeli rozprzestrzenilibyśmy się po całej planecie, oznaczałoby to całkowitą degradację środowiska naturalnego. Musimy sobie uświadomić również, że nie możemy dalej żyć w ten sposób w miastach, jak żyją najbardziej zurbanizowane kraje. Ten diagram przedstawia, że gdybyśmy chcieli zaaplikować model życia miejskiego dla całej ludzkości, już w chwili obecnej nie starczyłoby nam planet. Zatem co to oznacza? To oznacza, że kluczowy dla przyszłości jest sposób życia w mieście oraz że problemy samoregulacji mieszkańców miast będą głównymi, z którymi będziemy się zmagać. Tak krótko rzecz ujmując, obecnie nie ma recepty na rozwiązanie tych problemów. Można powiedzieć, generalnie panuje kompletny bałagan. Houston, mamy problem. A jeśli mowa o problemach, to chciałbym na dwóch przykładach omówić pokrótce sposób rozwiązywania problemów. Pierwszy przykład To jest zdanie przewodnika duchowego Anthony'ego de Mello, które brzmi: gdy uświadomisz sobie, że od palenia papierosów możesz umrzeć, od razu rzucisz palenie. I chciałbym zwrócić Państwa uwagę na te trzy słowa. Palenie, czyli forma problemu, którą widzimy, możliwość śmierci, czyli treść problemu, zagrożenie, które ten problem ze sobą niesie, oraz rozwiązanie, czyli rzucenie tego palenia. Jeżeli zobaczymy, że kluczowe dla rozwiązania jest połączenie formy problemu z treścią, czyli z zagrożeniem, zrozumiemy, że póki to uświadomienie nie nastąpi, to nie możemy tego problemu rozwiązać. Drugi przykład to zdanie w języku obcym. Hinia ukumbi huobomu kupandwa. Oczywiście nikt z Państwa nie rozumie tego zdania, ponieważ jest ono powiedziane w języku Suahili przez śpiewaczkę z Kenii i zawiera no, treści, do których nie możemy dotrzeć, mimo że widzimy tą formę. Zatem kluczowe dla zrozumienia tego zdania jest przetłumaczenie go na język polski. Pod tą salą podłożona została bomba. Oczywiście nie ma żadnej bomby. Proszę nie uciekać, to jest tylko przykład, który dobrze unaocznia, że żeby zrozumieć zagrożenie, czy też problem, treść tego problemu, musimy dotrzeć, musimy ujrzeć tą treść i dopiero wtedy możemy dojść do rozwiązania. Zatem mamy do czynienia z formą, ale forma nam nie przekazuje treści, ta bowiem jest warunkiem koniecznym dla zrozumienia, z którego wynika dopiero rozwiązanie. Zatem jeśli, powtórzę, jeśli nie widzimy treści, nie możemy rozwiązać problemu. Podsumowując, krótka lekcja rozwiązywania problemów. Najpierw widzimy formę tych problemów, dopiero potem widzimy treść i dopiero z widzenia treści wynika rozumienie problemu, z którego bezpośrednio wynika rozwiązanie. Dla rozwiązania problemów kluczowe jest zrozumienie, natomiast dla zrozumienia problemów kluczowe jest właśnie widzenie treści tych problemów, a nie tylko formy. Zatem jeśli widzimy formę, możemy sobie zadać pytanie, czy widzimy treść. I powracając do problemów, które mamy z miastem, chciałbym przejść podobny proces, jednak od tyłu. Czy problemy miast są rozwiązane? Nie są. Zatem czy widzimy ich treść? A pamiętajmy, że z widzenia treści wynika rozumienie i rozwiązanie. Jeśli nie rozwiązaliśmy tych problemów, można przypuszczać, że nie widzimy ich treści.
Więc kluczowym dla problemów miast jest powiązanie formy problemów miejskich z treścią. I teraz chciałbym postawić główną tezę swojej prezentacji. Nie widzimy powiązań formy miasta z jego treścią i dlatego nie możemy zrozumieć i rozwiązać jego problemów. Zastanówmy się wspólnie, jak widzimy miasto. Jak przedstawia to zdjęcie, można powiedzieć, że bardzo dużo widzimy, mało wiemy. Widzimy dużą część miasta, jednak nic nie jesteśmy w stanie powiedzieć na pewno. To zdjęcie obrazuje z kolei wyczucie wielkości. Widzimy rozmiary, odczuwamy skalę, ale nie jesteśmy w stanie ogarnąć całości. Do ogarniania całości jak dotychczas posłużyły nam mapy, jednak jeśli dowiemy się, że cała rzeczywistość materialna w mieście to mniej niż 1/5 energii, która jest spożytkowana przez miasto, to zrozumiemy, że widzimy znikomą część tego, gdzie tkwi problem, tak? Czyli treści, która się znajduje w mieście. Można powiedzieć, że jesteśmy jak gracze gry strategicznej, którzy jak dotąd nie odkryli wszystkich pól i poruszają się po ciemnej planszy. Do dobrego obrazowania treści służą nam diagramy. Ten diagram przedstawia gęstość zaludnienia w ośrodkach miejskich w Stanach Zjednoczonych. Coś nam przypomina. Można powiedzieć, że panorama wielu miast jest prawie jak wykres lub diagram. Pamiętajmy jednak, że prawie robi wielką różnicę i tą różnicę chciałbym zobrazować właśnie na podstawie zagadki. Widzicie Państwo zdjęcie wyspy Manhattanu w Nowym Jorku za dnia i zdjęcie dokładnie tej samej wyspy w nocy. I zagadka brzmi, czy jest to to samo miasto? Oczywiście wydaje się na pierwszy rzut oka, że ponieważ jest to ta sama przestrzeń, jest to to samo miasto. Jeśli jednak zobaczymy diagram, który reprezentuje gęstość zaludnienia Manhattanu za dnia i diagram, który reprezentuje tą gęstość zaludnienia w nocy, zrozumiemy, że to miasto nie jest tym samym miastem w ciągu dnia i w nocy. Można zatem sobie zadać pytanie, czyżby coś nam umknęło? Oczywiście umknęli nam ludzie, którzy zużywają poprzez swój ruch 4/5 energii i nie jesteśmy w stanie ich zobaczyć na żadnej mapie. Nie ma w tej chwili żadnego narzędzia, które posłuży do tego, żeby zobaczyć tą energię, która jest głównie w miastach spożytkowana. Można powiedzieć, podsumowując, że wydaje nam się, że widzimy miasto, bo mamy je przed oczami, widzimy jednak jego formę, nie widzimy natomiast jego treści.
Pomyliliśmy tą formę miasta z jego treścią, dlatego nie widzimy problemów, z których wprost wynikają rozwiązania. Mam zatem propozycję dla nas wszystkich, żebyśmy przenieśli środek ciężkości i nie zadawali sobie więcej pytania, czym jest miasto, ani jak rozwiązać jego problemy, bowiem to są pytania wtórne, które mogą nastąpić dopiero po zadaniu ważniejszego i bardziej pierwotnego pytania, które brzmi, jak naprawdę to miasto zobaczyć. Przykłady widzenia treści. Ten diagram, czy ta mapa pokazuje gęstość zaludnienia w mieście Houston, o którym już <laughs> wspomniałem. Jeśli uświadomimy sobie, że on przynosi treść, której nie widzimy, to znacznie więcej jesteśmy w stanie zrozumieć. Oczywiście to jest tylko schematyczny rysunek, ale możemy zrozumieć, gdzie ludzie się skupiają. A jeśli dodamy kolejną warstwę informacji, czyli kolor, możemy zobaczyć jeszcze więcej treści. Ten kolor akurat przedstawia pochodzenie osób w tym mieście. Żółty kolor to są osoby pochodzenia hiszpańskiego, czerwony kolor na przykład południowoamerykańskiego. Zatem jest to znaczne wzbogacenie i przekazanie dodatkowych informacji na temat treści tego miasta. Gdy myślałem o tym, w jaki sposób moglibyśmy zobrazować to miasto, czy uzupełnić widzenie miasta o jego treść, pomyślałem o takim filmie, który przedstawia w przyspieszeniu, jest to film tutaj promujący TEDx, w przyspieszeniu pokazuje, w jaki sposób korzystamy z miasta, czyli widzimy formę, brakuje nam treści. I ten obraz bardzo przypomina mi proces defragmentacji dysku, który polega na tym, że jedne dane przenosimy w miejsce, ten proces widać na dole, przenosimy w miejsce, które pozwala na zaoszczędzenie energii i skrócenie czasu dostępu do danych, które mamy na komputerze. Jeśli pomyślimy sobie, że nasze miasto jest jak twardy dysk, a my, czyli społeczność i wszyscy mieszkańcy, którzy korzystają z tego miasta, jesteśmy tymi danymi, to uświadomimy sobie, że żeby zobaczyć treść miasta i obraz, musimy te dane pouzupełniać w sposób społecznościowy. Czyli dopiero w momencie, kiedy cała społeczność zobrazuje miasto, będzie w stanie wykorzystać narzędzia służące do jego optymalizacji i do tego, żeby zaoszczędzić energię, żeby zaoszczędzić czas i rozwiązywać te problemy. Zatem podsumowując, chciałbym podkreślić, że kluczową kwestią dla rozwiązania problemów miast jest ich ujrzenie zarówno formy, jak i treści naprawdę. I z tym pytaniem, otwartym pytaniem, jak zobaczyć miasto, chciałbym Państwa pozostawić i podziękować bardzo za prezentację.